Śmierdziało jak jasny gwint, ale dla zdrowotności wszyscy weszliśmy do tych basenów. Powiem wam coś bardzo ważnego. I olej lniany to był ten eliksir, który królewscy alchemicy stworzyli dla króla. Można spowolnić proces starzenia, bo jest bardzo ważnym budulcem mazi stawowej. Wiecie, jaki to składnik? To po prostu... Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Na zdrowie. A dzisiaj będzie temat, o którym, wyobraźcie sobie, nie mówiliśmy przez sześć lat istnienia Silver T V, a to przecież eliksir młodości. O czym będzie dzisiaj? No teraz to na pewno zostaniecie z nami. Ten temat, o którym nie mówiliśmy przez sześć lat istnienia Silver T V, to jeden z najważniejszych makroelementów stanowiących składnik każdej komórki naszego organizmu. A zanim powiem wam, o jaki makroelement chodzi, to przypomnę, co to znaczy makroelement. Makroelement to jest taki składnik naszego organizmu, którego musimy dostarczyć minimum sto miligramów dziennie. Ale żeby tak podpytać Państwa, czy zgadniecie, co to jest, to powiem tak. W naturze ten makroelement ma kolor żółty. Interesowano się nim już ponad czterysta lat temu. Alchemicy nazywali go eliksirem młodości. Królowie życzyli go sobie tak spreparować, żeby im tej młodości dodawał. A my co? A my nic o nim jeszcze nie mówiliśmy. Wiecie, jaki to składnik? To po prostu siarka. Przyznacie Państwo, że nigdy o nim nie mówiliśmy. A przecież siarka jest składnikiem aminokwasów, które znajdują się w naszych komórkach. A co to są aminokwasy? To są przecież budulce wszystkich białek w naszym organizmie. A białka? A białka stanowią dwadzieścia procent składu naszego ciała. No i jak myśmy mogli o tym nie mówić? A skąd pochodzi siarka w naszym organizmie? Czy my mamy zdolność jej produkowania? Otóż nie mamy. Siarka jest makroelementem, który jest egzogenny. A co to znaczy egzogenny? Musimy dostarczyć go z zewnątrz, czyli z pożywieniem. A czy my rzeczywiście tak skrupulatnie dostarczamy siarki z naszym pożywieniem?
No, po to, żeby na to pytanie odpowiedzieć, musimy najpierw dowiedzieć się, w czym ta siarka jest. Przede wszystkim siarka jako budulec białek jest w czym? W białkach, które jemy. A co to jest białko, które jemy? No tak, brawo. Przede wszystkim mięso. Później najczystsze białko na świecie, czyli jajka, nabiał, ryby, warzywa, ale przede wszystkim surowe. A wiecie, jak zapamiętać, które warzywa mają najwięcej siarki? Sprawa jest prosta. Te, które mają najokropniejszy zapach, jaki używamy w kuchni. Jedziemy od najbardziej śmierdzących. Czosnek, cebula, kapusta, kalafior, brokuły, fasola, por, bób, kalarepa i jarmuż. Już teraz zapamiętacie. Drugi sposób na identyfikację e, bogactwa siarki to to wszystko, co piekące. Chrzan, rzodkiewka, kalarepa, rzepa, na przykład też gorczyca, czyli polecana jest musztarda. Ja uwielbiam musztardę, a wy piszcie koniecznie. I to są nasze naturalne składniki pożywienia, które nam dostarczają egzogennej siarki. A to, że powiedziałam wam, że siarka jest budulcem aminokwasów i znajduje się w każdej komórce, to pewnie jeszcze dla was brzmi mało przekonywująco, bo co ona i konkretnie w których komórkach naszych tkanek robi takiego ważnego? Otóż przede wszystkim dla nas, osób, powiedziałabym, w jesieni życia, ona ma jedną z podstawowych funkcji w stawach. Dlaczego? Bo jest bardzo ważnym budulcem mazi stawowej. Maź stawowa to jest to, co powoduje, że te stawy nam nie strzelają i nie skrzypią. W związku z tym pozwólmy, żeby siarka nam pomagała po prostu zwyczajnie się poruszać, ale również buduje powięzi stawowe, czyli te nasze stawy będą lepiej pracowały. A opowiem wam też taką anegdotę, żebyście zapamiętali, że siarka jest bardzo ważnym elementem budowy kolagenu i elastyny, które są głównym składnikiem włosów, ale też paznokci. I to nie tylko przyjmowana doustnie, ale również <clears throat> Bardzo dobrze działa na włosy zewnętrznie. Otóż jak wiecie, mówiłam to już wielokrotnie, ja mam włosy proste kompletnie. Nie odziedziczyłam po moim tacie pięknych, kręconych włosów, ale pojechaliśmy kiedyś z rodzicami do Bułgarii i odwiedziliśmy właśnie uzdrowiskowe, siarkowe baseny w miejscowości Drużba. Rzeczywiście już na dwa kilometry od tych basenów czuć było wspaniały zapach podstarzałych, gotowanych jajek na twardo. Dojechaliśmy do tych basenów yy, Drużba, gorące źródła, śmierdziało jak jasny gwint, ale dla zdrowotności wszyscy weszliśmy do tych basenów. Długo tam się polewaliśmy, tam temperatura bardzo wysoka, no ale po jakimś czasie już wyszliśmy na słońce bułgarskie z tych basenów i ja w pewnym momencie patrzę na mojego tatę, a mój tata, który miał ładne kręcone włosy, wygląda jak solista zespołu Boney M, ponieważ te jego piękne czarne włosy doznały absolutnie afrykańskiego skrętu i mój tata ma takie ogromne włosy jak solista Boney M, a ja po raz pierwszy w życiu miałam piękne loki. Naprawdę chciałam się przeprowadzić do Bułgarii i zamieszkać w miejscowości Drużba, ponieważ pierwszy raz w życiu miałam kręcone włosy i wtedy poznałam, jak bardzo siarka cudownie wpływa na włosy. A dlaczego? Bo właśnie w strukturze włosa są tak zwane mostki dwusiarczkowe, które zasilone przez tą wodę w źródle siarkowym dostały absolutnego szału i skręciły moje proste włosy. No ale to jest zewnętrzne działanie siarki, natomiast wewnętrznie przyjmowana siarka również wspaniale poprawia kondycję włosów. No, ja tu o kolagenie i elastynie w y, włosach y, i paznokciach, ale przecież kolagen i elastyna to przede wszystkim skóra. W związku z tym siarka ma zdolności e, łagodzenia wielu zmian na skórze i pomagania w wielu choroba, chorobach skóry. I to bardzo poważnych chorobach skóry, dlatego że zarówno zewnętrznie, jak i doustnie lekarze stosują siarkę w takich dolegliwościach jak atopowe zapalenie skóry, czyli A Z S, różnego rodzaju egzemy, nawet takie dolegliwości jak łuszczyca. Lekarze również wspomagają się preparatami z siarką Suplementami również w takich dolegliwościach jak grzybicze zakażenia skóry. Więc włosy, paznokcie, czyli przydatki skóry to jedno, ale siarka jest fantastycznym przyjacielem leczenia dolegliwości skórnych. No ale powiecie mi, dobra, ale jaki to jest eliksir młodości? No dobra, tam naoliwił nam trochę te stawy, poprawił kondycję włosów, ale siarka ma również fantastyczne właściwości antyoksydacyjne. Co to znaczy antyoksydacyjne? Czyli e, zmniejsza stres oksydacyjny, ponieważ redukuje liczbę wolnych rodników w naszym organizmie. A wolne rodniki właśnie odpowiadają za proces starzenia. Czyli może nie przywrócą nas do wieku przedszkolnego, ale przynajmniej nam ten proces starzenia zatrzymają. Zatrzymają, zwolnią, zmniejszą tempo tego procesu, bo jak wiecie, z procesem starzenia jest tak, że bardzo trudno jest go cofnąć. No, doktor Faust poszukiwał sposób na cofnięcie procesu starzenia. No, niestety podpisał pakt z diabłem, ale tego nie proponuję. Natomiast to, co można zrobić różnymi sposobami, zarówno nazwijmy to biochemicznymi, biologicznymi, jak i właśnie suplementacją, to można spowolnić proces starzenia. Ja nie bardzo bym wierzyła w obietnicę cofnięcia procesu starzenia i nagle, tak jak doktor Faust, cofnięcia się z tym wyglądem do właśnie wieku, nie wiem, studniówkowo-maturalnego. Natomiast bardzo chętnie bym zadbała, żeby chociaż zostać przy takim wyglądzie, jak mamy dzisiaj, no bo to też, że tak powiem, wielka radość by była, żeby ten proces nie postępował. Takie właśnie właściwości ma siarka, że spowalnia proces starzenia poprzez e, spowolnienie czy też zmniejszenie tego stresu oksydacyjnego, który, na który jesteśmy narażeni. Mamy fotostarzenie, czyli mamy mm, wpływ słońca i no niestety powiększającej się dziury ozonowej, która ten proces fotostarzenia nam przyspiesza. Powiem wam coś bardzo ważnego. W ogóle zapomnieliśmy o tym, że jesteśmy narażeni na nieprawdopodobne bombardowanie e, obecnością metali ciężkich i to tak trochę wszędzie. W powietrzu, w wodzie, w pożywieniu, ponieważ my nie wiemy, skąd pochodzi, nawet z targu, ja też tego nie wiem, marchewka, pietruszka, seler, por, sałata.
Czemu akurat te warzywa wymieniłam? Dlatego, że może zostawmy tą sałatę na razie w spokoju, ale warzywa korzeniowe, które na przykład są hodowane na polach uprawnych niedaleko szosy, niedaleko autostrady, one mają największą zdolność pochłaniania metali ciężkich. Warzywa korzeniowe są najbardziej na to wrażliwe. One najchętniej do tego korzenia właśnie pochłaniają metale ciężkie. No nie wiemy, skąd pochodzi ta marchewka, jeżeli nie pochodzi z naszego ogródka. A jakie właściwości ma siarka? Siarka właśnie, właśnie ma bardzo silną zdolność wiązania metali ciężkich i nikotyny. Więc jeżeli są wśród was oglądających palacze, obojętnie czego, czy to są zwykłe papierosy, czy to są e-papierosy, czy inne papieroso, nie papierosy, wszystko jedno, to jest obowiązek przyjmowania siarki, jeżeli chcecie, żeby one były, nazwijmy to, mniej szkodliwe. Oczywiście ja powinnam powiedzieć, przestańcie palić w ogóle. Ale ja nie jestem na tyle romantyczna, żebym wam uwierzyła i powiecie, a, mądra babcia powiedziała przestać palić. Dobra, to ja od jutra nie palę. No tak się nie wydarzy. Jeżeli decydujecie się dalej siedzieć w tym nałogu, to po prostu zacznijcie przyjmować biosiarkę. Oprócz tego, że ona wiąże i nikotynę, i metale ciężkie, które na swoim grzbiecie później ciągnie dalej i są wydalane z organizmu, czyli nie krążą po naszym organizmie i nie parkują w różnych narządach, gdzie ich być nie powinno, to jest jeszcze jedna rzecz. One uelastyczniają pracę pęcherzyków płucnych i płuc. Więc jeżeli chcemy, żeby nam te fajki mniej szkodziły, bo chcemy je palić dalej, no to pomóżmy sobie, naszemu organizmowi biosiarką, chociaż ja będę rekomendować, żeby po prostu przestać to świństwo palić. I tyle. Ale spytacie mnie pewnie, no to skąd tą biosiarkę wziąć? Pojechać do kopalni, zresztą Polska jest bardzo bogata w złoża siarki, jest też eksporterem siarki na cały świat. No co, pojechać tam łopatką sobie do kubełka, nabrać i przyjmować to łyżeczką? No nie. To musi być specjalnie przygotowany preparat. Ale powiem wam, że jest w Polsce do nabycia właściwie chyba w każdej aptece preparat ten Sprzed czterystu lat stworzony dla króla Holandii, który życzył sobie tego eliksiru młodości. Ten sam skład preparatu, czyli nieutleniona biosiarka, uwaga, olejek piniowy i olej lniany. To był ten eliksir, który, który królewscy alchemicy stworzyli dla króla. I wyobraźcie sobie, że przez czterysta lat nikt w tym specjalnie nie grzebał, mówiąc kolokwialnie. I słuchajcie, ta kapsułka zamknięta w tym blistrze ma taki sam skład jak ten płyn, który opracowali alchemicy dla króla Holandii. Ona jest wypełniona oleistym płynem złożonym z nieutlenionej biosiarki, olejku piniowego i oleju lnianego. Nic się nie zmieniło od czterystu lat, w związku z tym mamy fajną, pradawną, naturalną recepturę zamkniętą w tej kapsułeczce. Gdzie to można kupić? W każdej aptece w Polsce. Preparat nazywa się Sufrin. Po francusku pewnie by to czytać Sufrin, a w ogóle to wszystko jest od tego, że łacińska nazwa siarki to jest sulfur i wokół tego się ta nazwa kręci. Oryginalna nazwa jest troszkę bardziej skomplikowana. Tutaj jest napisana na górze. Kompletnie nie podejmuję się jej przeczytać. Kto zna francuski, będzie wiedział, o co chodzi. Ten cudowny środek powstał w Holandii w miejscowości, czytam po polsku, Haarlem. Właśnie dla króla Holandii. W opakowaniu i na opakowaniu jest bardzo dużo informacji. Część z nich wam przekazałam, część z nich możecie doczytać. Ja wam zaraz pokażę, jak dużo informacji jest. Mimo tego, że to jest suplement, to zobaczcie, tutaj macie o biosiarce sporo informacji, a tutaj macie jeszcze bardziej szczegółowe informacje na temat preparatu. Jak go brać? Można go brać e, od jednego do, od jednej do trzech kapsułek codziennie. Ja proponuję, żeby zacząć od jednej, e, zobaczyć, jak się po tym czujemy, bo oczywiście tak jak na wszystko każdy może być wrażliwy. Ja bym wystartowała od jednej e, i zwiększałabym sobie do trzech i obserwowałabym, jak się po tym czujemy. To nie jest tak jak każdy suplement, preparat natychmiastowego działania, więc poczekajmy sobie spokojnie przez kilka tygodni i obserwujmy, jak się czują nasze stawy, jak zmieniają się na lepsze nasze włosy. No i oczywiście dla palaczy to jest preparat tak zwany obowiązkowego stosowania. Każda apteka, preparat Sufrin, E, cena jest kilkadziesięciu złotych. No i co? Mamy zapomniany eliksir młodości, bardzo dobrze przypomniany. Ja przyznam, że też o nim zapomniałam. W związku z tym równo z wami startuję z eliksirem młodości o nazwie Sufrin. A ja, kochani, dziękuję wam za uwagę. Żegnam i zapraszam was na kolejny odcinek programu Na zdrowie, w którym będzie co? No oczywiście, jak zwykle, zupełnie coś innego. Do zobaczenia!
Wszechstronna rola siarki organicznej nieutlenionej i jej korzystny wpływ na organizm jest znana od wieków. Pierwiastek ten znajduje się we wszystkich komórkach organizmu ludzkiego. Wchodzi w skład aminokwasów, metioniny, cystyny i cysteiny, witamin, tiaminy, biotyny, kwasu pantotenowego, hormonów, na przykład insuliny i glutationu oraz innych związków biologicznie czynnych, takich jak heparyna, kwas laurynowy, tauryna, koenzym Q dziesięć i budulcowych, jak kolagen i keratyna. Siarka bioprzyswajalna, zawarta w preparacie Sufrin, ze względu na swe właściwości bierze czynny udział w procesach zachodzących w organizmie człowieka. Wspomaga sprawne funkcjonowanie mięśni i stawów, stan włosów, skóry i paznokci, prawidłowe funkcjonowanie wątroby, zwalczanie przerostu grzyba Candida, kondycję psychofizyczną, prawidłowe funkcjonowanie górnych dróg oddechowych i płuc. Działa antyoksydacyjnie i przeciwstarzeniowo. Nie bez powodu zatem siarka i preparat Sufrin nazywany jest eliksirem młodości.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver T V. Subskrybuj kanał Silver T V, aby być z nami na bieżąco.